Uginamy nogi 90 stopni w kolanach, pozycja tabletop, ręce na wysokości barków, dobrze doklej plecy do maty, pilnując szczególnie odcinek lędźwiowy, aby przestrzeń między nim a matą nie była za wysoka. I teraz z wdechem na początku arm lifts, czyli z wdechem opuszczasz ręce, z wydechem podnosisz. Chwila rozgrzewki, za chwilę zaczniemy sobie mocniejszą wersję. Jeszcze dwa. Wdech do dołu, wydech do góry. Z każdym ruchem staraj się wydłużać kręgosłup. Ostatnie powtórzenie. Świetnie. Teraz do tego ruchu dołącz klatkę piersiową i głowę. Mocny skłon do przodu. Wydech do przodu, wdech kładziesz. Staraj się pilnować brzucha. Z każdym ruchem mocno spinasz nie tylko brzuch, ale i również żebra, chowając je. Zamykasz klatkę piersiową. Jeszcze jeden. Świetnie. Teraz dołącz sobie do tego naprzemienne wypuszczenie nogi w przód. Ta sekwencja ma na celu rozgrzać Twój brzuch, dobrze spiąć mięśnie brzucha, nauczyć się też koordynacji. Ostatnie. Następnie wypuszczamy obie nogi do przodu i uginamy. Zatrzymujesz nogi proste i pracujesz tylko rękami. Głowa zostaje w powietrzu. Jest to już mocniejsza wersja. Zatrzymujesz, następnie pracujesz jedną nogą w dół, wracasz druga noga. Naprzemiennie. Staraj się wyciągać mocno palce u stóp jak najwyżej. Wyciągaj klatkę piersiową jak najwyżej, ręce cały czas do przodu, palcami skierowane w stronę stóp. Następnie robimy podwójny puls nogą na dole. Podwójny puls nogą na dole. Jeszcze chwila, trzymaj się. Ostatnie dwa. Ostatni. Świetnie. Zatrzymujesz nogi po skosie 45 stopni i robisz ruch okrężny naprzemiennie. Raz jedną nogą, raz drugą w górze. Wytrzymaj się, już końcówka. To jest naprawdę abs killer. Wyciągaj mocno nogi. Chwila na ugięcie. Wracamy. I to była chwila dla Twojego brzucha. Mam nadzieję, że ta sekwencja podobała Ci się. Zapraszam po więcej.